No hej, hej, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Jest tutaj obok mnie mój maluszek. Dziś, no jestem już po pracy. Oddajesz mamie, ma mama związać włosy, bo mama rozpuściła włosy, tak, do nagrywania. A normalnie mama ma zawsze związane. Ojej, gdzie ja się pcham? Gdzie ja się pcham? <laughs> No i jak my teraz będziemy nagrywali? Chciałam wam pokazać, okej, może na stojąco <laughs> będzie mi łatwiej. A za niedługo idziemy na odwiedziny do małego dzidziusia i mam coś takiego na prezent, taki projektor. Jak wiecie, ja zaraz wam pokażę. O, tutaj mam takiego misia, taki projektor. Mamy go od samego początku, bardzo fajnie się sprawdził. Naprawdę już od samego początku można było go używać, ponieważ dziecko jak na przykład zasypiało, no to coś takiego mu uruchamialiśmy, no i było tak przyjemnie, nastrojowo. No i stwierdziłam, że to jest fajny pomysł na prezent, tylko że mam pewną obawę, bo zorientowałam się, rodzice tego noworodka mogą nie być do końca zadowoleni z takiego prezentu. Mogą być jakby przeciwni temu, że to jakoś tam może za głośno gra czy coś i chcę to sprawdzić, uruchomić, więc zaraz to wyciągnę, tylko przy nim jest <laughs> ciężko. Wiem, że są różne podejścia do wychowywania dzieci. Niektórzy na przykład chcą, a niektórzy nie chcą dzieciom kupować grające zabawki. No ja jestem tego zdania, że nie widzę problemu, żeby dziecku dawać jakieś takie grające zabawki, także już to otwieram. Tutaj spróbujemy, co? Ale zrobimy tak, żebyś nie dotykał aparatu. Tak to wygląda. Tu jest jakaś instrukcja. Nie, nie, nie. To zostawimy, wiesz? I musimy tutaj włożyć tylko baterię, wiesz? Nic innego nie będziemy robili, tylko baterię włożymy. Czekaj, czekaj, czekaj. Halo. Halo, towarzyszu, poczekaj. Ja wiem, że ty chcesz też widzieć, tak? O, teraz widzisz wszystko? Ojej, tutaj to jest na śrubkę chyba. Tak, tutaj to jest na śrubeczkę. Musimy to odkręcić. Tylko na chwilkę odkręcimy, włożymy baterię. No chyba, że tu już są. Ty, ja nie sprawdziłam. Nie, nie ma baterii. Ojej, aż trzy. Bo ja już się przygotowałam i ja w ogóle w spodniach tutaj <laughs> mam schowane baterie, żeby <laughs> dziecko mi ich po prostu nie zjadło. Muszę jeszcze iść po jedną. To mama ci weźmie na rączki, okej? Tak to zrobimy? Chodź, z mamą pójdziesz. My tu widzów zostawimy na chwilkę. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Maluszka tu odłożymy. I mama wkłada jeszcze tą jedną baterię. Dobrze jest? Czekaj, czekaj, nie, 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 nie. Czekaj, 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 czekaj. Widzicie, z małym dzieckiem to naprawdę jest wyczyn cokolwiek <laughs> nagrać. Uruchamiamy. A, bo tu jest głośno chyba. Teraz jest ciszej. Fajne, co? Nie no, ja myślę, że to jest spoko. A są jeszcze jakieś inne melodyjki? Zobaczymy. O, to jest nasza ulubiona.
I tutaj jest 15 i 30 minut. Bo jak jest głośno, to jest naprawdę głośno. Nie, nie, nie. Tutaj nie będziemy broić. Ej, to żebyś nie zniszczył, wiesz, bo to na prezent. Okej, także myślę, że to jest spoko. I myślę, że rodzice tego maluszka to zaakceptują. Z tyłu są tutaj jeszcze takie drzwiczki i jest tutaj bardzo fajne takie nastrojowe oświetlenie. Okej, prezent. <laughs> Nie da się, nie da się. A teraz będę wychodzić maluszkiem do sklepu. Jedziemy do Galerii Katowickiej, bo musimy kupić buciki na zimę. W ogóle to będzie ciężko, bo ja sama z dzieckiem jeszcze buty wybierać, wózek. No i już jestem w centrum Katowic na rynku, także teraz zmierzam w stronę Galerii Katowickiej i jeszcze muszę się tak oglądać, bo właściwie to nie powinnam z telefonem przechodzić przez torowisko. Chyba pójdę do Smyka i tam będę czegoś szukać. Nie wiem, jak trzymać ten aparat, żeby nie zwracać na siebie aż tak uwagi. Trochę w ogóle się stresuję tymi zakupami, bo w ogóle nie wiem, czy uda mi się kupić takie buty. Pierwszy raz będę kupować buty na zimę. No zobaczymy, coś tam pomierzymy i coś wybierzemy. Tak sobie weszłam tutaj do tej galerii i zobaczyłam przez schody ruchome i pomyślałam sobie, no tak, przecież ja jestem z wózkiem, <laughs> więc ja muszę szukać windy i szukałam właśnie przez chwilę windy, ale już jestem na poziomie -1 i idziemy do Smyka. No mama musi tutaj coś wybrać dla ciebie, ale sama nie wiem, co mam wybrać, wiesz? Bo to coś takiego zimowego miało być. To w ogóle ładne, ale to nie jest zimowe. Wiesz co? Tutaj w ogóle chyba nie ma butów na zimę dla ciebie. A po ile takie buty? 90. Moi drodzy, 18:10. Wracam z galerii. Już jak widzicie jest ciemno. No i co do konkretów, nie kupiłam butów. W Smyku były bardzo ładne buciki dla takich małych dzieci w rozmiarze tam 21, 22, ale nie było takich zimowych małych. A nie ma sensu, żebym kupowała jakieś takie adidaski, coś w tym stylu. Właśnie walczę z ciastem, które kupiłam na pewną okazję. Ja ogółem zawsze sama piekę ciasta, natomiast tutaj stwierdziłam, że kupię taki torcik, bo wyglądał naprawdę apetycznie, taki polany czekoladą, ale jak widzicie po przekrojeniu 90% to jest krem, tu jest troszeczkę białego biszkoptu, a tu jest ciemny biszkopt. Także ogółem powiem wam szczerze, nie polecam kupować takich torcików. Ja go kupiłam w piekarni, gdzie wszystko jest ok, gdzie są bardzo dobre pieczywa. Natomiast to było masakryczne i mój mąż nie chce tego jeść. Ja nie mam serca tego wyrzucić, więc po prostu codziennie troszeczkę tam sobie wcinam. A my już powolutku idziemy się kąpać, w piżamkę się ubieramy Cyca i idziemy spać, tak? Tak zrobimy. Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie mamy kolejny dzień, wychodzę do pracy. Chciałam Wam pokazać tylko, jak wyglądam. Mam zamiast tej kurtki, w której zawsze chodzę, w tej takiej sportowej, właściwie to pewnie nie wiecie, że w niej chodzę, ale to jest taka kurtka narciarska, to teraz założyłam takie futerko. Ono jest takie troszeczkę jakby za duże, ale czuję się w nim bardzo fajnie i w końcu wyglądam jak poważna kobieta, a nie jak jakiś narciarz. Okej, także ja już śmigam do pracy. Mam dzisiaj szczęście w nieszczęściu, bo jadąc do pracy okazało się, że nie naładowałam sobie wczoraj hulajnogi. I teraz dosłownie 100 metrów od pracy mi się <laughs> rozładowała, także się tak próbuję dokulać. No a szczęście też polega na tym, że akurat po pracy przyjedzie po mnie mąż. Coś Wam pokażę. <laughs> To są moje włosy. Znowu właśnie przed chwilą zrobiłam kolejne małe cięcie, ale przerażające jest to, zobaczcie, jak ich tutaj jest dużo, a na końcówkach jak ich jest mało. To widać na tym papierze. No, szkoda, że są tak pourywane, ale to też uświadamia mi, że tak naprawdę gdybym chciała po prostu skrócić włosy, żeby wyglądały zdrowo, to musiałabym jakieś 20 cm tych włosów obciąć. Tak naprawdę ja chyba nie jestem w stanie zapuścić takich gęstych, długich włosów, bo po prostu moje włosy już mają taką strukturę, że bardzo szybko się niszczą i to jest naprawdę bardzo długi proces. Ja 4 lata zapuszczałam włosy. Tak wygląda sytuacja z moimi włosami. Nie wiem, <laughs> kiedy one będą faktycznie całe obcięte, ale zaczynam się z tym oswajać i wydaje mi się, że to jest fajny pomysł na to, żeby obciąć włosy takie długie, bo nawet jakbym się rozmyśliła, no to dalej mam długie włosy. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tej sytuacji z rana. Zapomniałam naładować sobie wczoraj wieczorem hulajnogi i rano, kiedy już wychodziłam, to sobie przypomniałam, no tak, hulajnogi nie naładowałam, ale stwierdziłam, może się uda, może dojadę, a ja w ogóle do pracy mam pod górkę, już Wam chyba o tym mówiłam. I na każdej górce zastanawiałam się, czy to już jest ten moment, że zaraz się wyłączy, czy jeszcze chwilka. Dosłownie ostatnie metry do pracy, no to tam wtedy hulajnoga się wyłączyła i po prostu już się tak odpychałam. Jak hulajnoga elektryczna się rozładuje, to nie jest fajnie, naprawdę, bo to jest bardzo ciężkie, taka hulajnoga waży 13 kg i odpycha cię na takim czymś. Ogółem trzeba silnik wyłączyć, żeby nie było oporów, więc jest mega niefajnie, jak hulajnoga się rozładuje, ale całe szczęście miałam bardzo już blisko. No a z pracy, tak jak już Wam <laughs> powiedziałam, nie wracałam na hulajnodze. A jeszcze Jedna rzecz, zaraz siadam do komputera, bo będę pisać wypowiedzenie. Wypowiedzenie umowy o mieszkanie. W tym mieszkaniu mieszkamy już parę ładnych lat, ponad 5 lat. Mamy 3-miesięczny okres wypowiedzenia, więc to jest ten moment, że muszę złożyć te wypowiedzenie i sobie te wypowiedzenie zaniosę do spółdzielni, bo my wynajmujemy ze spółdzielni, nie od prywatnej osoby. Gdybyśmy od prywatnej osoby w Katowicach wynajmowali mieszkanie, to byśmy byli chyba spłukani. Taki wynajem od prywatnej osoby to może jest w zależności od osiedla, ale na przykład ktoś z Katowic, to osiedle Gwiazdy, to tam chyba jest 2,5 tysiąca za mieszkanie, więc sporo. Tutaj mamy zdecydowanie mniej. Ja kiedyś poruszę temat kosztów zarówno mieszkania w bloku, jak i mieszkania w domu, natomiast musimy się przeprowadzić do domu, żebym miała o czym mówić. Muszę zebrać trochę jakby danych, bo to jest ciekawe. Mnie to samą ciekawi. Zawsze myślałam, że mieszkanie w domu jest pod względem opłat dużo tańsze, ale wiadomo, jak będzie zima, będzie zimno, będzie trzeba grzać, to te koszty są troszeczkę inne, więc może nawet taki film będzie gdzieś po roku mieszkania, żeby te koszty ogrzewania podzielić, bo jednak latem się nie płaci za ogrzewanie, a zimą się płaci. Okej, rozgadałam się, idę pisać te wypowiedzenie. Muszę sobie zobaczyć, jak to się w ogóle pisze, bo nie mam ogółem doświadczenia w takich <laughs> wypowiedzeniach. Okej, jestem w trakcie wypowiedzenia. Moja wiedza na temat tego, jak napisać wypowiedzenie, jest właśnie taka. Wypowiadam umowę najmu, także tutaj się posiłkuję jakimiś wzorami. Może zaraz coś znajdę i w końcu to napiszę. Tak właściwie myślę sobie, że to nie jest pierwsze wypowiedzenie, jakie mnie czeka, bo muszę napisać wypowiedzenie do prądu, internet, miejsce parkingowe, więc troszkę tego będzie. No i przy okazji też będę musiała w związku z przeprowadzką myśleć o tym, żeby część listów korespondencji już kierować właśnie na nowy adres. Będę powoli kończyć tego vloga, bo muszę go tutaj pilnować, także mówię wam, naprawdę ciężko jest przy dziecku czasami coś nagrać. Jeżeli macie w ogóle jakieś doświadczenia takie związane z przeprowadzkami, jakieś dobre rady, kiedy jest dobry moment, żeby przekierować korespondencję, albo może po prostu zostawić tutaj kontakt przyszłym najemcom do nas, żeby w razie otrzymanych jakichś listów na nasze nazwisko, żeby nam je przekazali. No myślę, że to też jest nie głupi pomysł. Dobra, kochani, jeżeli wam się podobało, zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!